Dobry wieczór, moi drodzy. Witam po krótkiej urlopowej przerwie z powrotem na kanale, którego nikt nie oglądał. No, troszeczkę nowych informacji pojawiło się podczas mojej nieobecności. Oczywiście <laughs> to, że byłam nieobecna, nie znaczy, że nie śledziłam tutaj różnych doniesień i właśnie ten komentarz, który jest komentarzem zbiorczym, jak widać po miniaturce, będzie zawierał jeden komentarz nowy, drugi aktualizacyjny, aczkolwiek za duża ta aktualizacja to nie jest, ale z całą pewnością daje nam pole do mnożenia kolejnych hipotez, czym się tutaj zajmujemy. Oczywiście z zastrzeżeniem, że wszystkie te hipotezy mogą okazać się funta kłaków warte, bo finalnie i tak możemy nie trafić, <laughs> prawda? No bywa. Zacznę może od informacji świeżej, informacji, która bardzo często hula po mediach społecznościowych, ludzie wstawiają, ponieważ jest to bardzo świeże zaginięcie i no, teoretycznie istnieje jeszcze szansa na to, że ktoś coś zauważył, będzie o tym pamiętał i da to dzięki temu jakiś punkt zaczepienia organom poszukiwawczym bądź rodzinie. A mówić będziemy i zaczniemy od osoby Izabeli Parzyszek, 35-letniej kobiety, która zaginęła 9 sierpnia bieżącego roku. Ostatni kontakt z kobietą był telefoniczny i był w okolicach godziny 20. Kobieta pochodzi z Bolesławca i z tego Bolesławca wyruszyła swoim autem w kierunku Wrocławia, bowiem we Wrocławiu miała ze szpitala odebrać swojego ojca. Niestety po krótkiej przejażdżce okazało się, że auto ma usterkę, o czym kobieta poinformowała swoich bliskich telefonicznie. Nie była w stanie kontynuować już swojej podróży i później kontakt z nią urwał się całkowicie. Ostatni kontakt miał miejsce przed godziną 20. Wtedy to kobieta rozmawiała ze swoim ojcem. Ojciec uspokoił ją, żeby się w ogóle nie przejmowała tym, że on sobie poradzi z powrotem do domu. No, ojciec chciał, żeby zawiadomiła, zawezwała lawetę. Kobieta tego jednak nie uczyniła, poprosiła ojca, aby to zrobił. Ojciec, no nie wiem w końcu, czy on to zrobił, czy nie zrobił. W każdym razie na pewno poprosił swoich znajomych, aby pojechali tam, gdzie kobieta się znajdowała. Kobieta znajdowała się na wysokości wsi Kwiatów na autostradzie A4, czyli przyznacie sami, miejsce bardzo uczęszczane, tam jest duży ruch, jest sezon wakacyjny poza tym, więc mnóstwo samochodów tamtędy przejeżdża.
No, ale kiedy znajomi ojca Izabeli dotarli na miejsce, znaleźli jedynie samochód, ale kobiety nie. Po kobiecie śladu już nie było. Samochód był zamknięty i co gorsza w środku znajdował się telefon Izabeli. Natomiast według męża Tomasza, który zaginięcie Izabeli zgłosił dnia następnego, czyli 10 sierpnia, kobieta poruszała się z takim małym białym plecaczkiem, w którym trzymała najbardziej potrzebne rzeczy, typu pieniądze, dokumenty i tak dalej. Tego plecaka nie było w samochodzie, czyli kobieta musiała go zabrać ze sobą. Niestety nie zabrała telefonu. No i oczywiście policja po otrzymaniu zgłoszenia, jak zapewnia, natychmiast przystąpiła do pracy, przystąpiła do poszukiwań. Tyle, że jest to dość trudne, ponieważ, no, tak jak powiedziałam na początku, nie ma punktu zaczepienia. Policja apeluje do kierowców, którzy przejeżdżali tym odcinkiem autostrady, którzy mieli kamery samochodowe, o udostępnienie nagrań z tych kamer mniej więcej od godziny 19, no, z nadzieją, że zarejestrowały one coś, co policji da jakieś paliwo do dalszego działania. Mąż z kolei kobiety zaczął organizować grupę poszukiwawczą i zorganizował ją na dzień 11 sierpnia. To była grupa licząca aż 120 osób. Grupa przyjechała na miejsce, rozjechała się po okolicznych wsiach, w tym wsi Kwiatów, ale nie tylko, wszystkich pobliskich. Rozpytano mieszkańców poszczególnych wsi, porozwieszano plakaty, rozpytano pracowników hosteli, stacji benzynowych, sklepów i tak dalej. Niestety nie przyniosło to żadnego efektu. Po kobiecie śladu nie ma, nikt zdaje się jej nie widział. No ale mąż się nie poddaje, jest przekonany, że kobieta nie uciekła, że kobieta nie odeszła dobrowolnie, że nikogo nie miała, nie miała powodu. I oczywiście tutaj możemy do tego podchodzić z przymrużeniem oka, bo zawsze tak jest, że rodzina tak twierdzi. Oczywiście być może tak jest, jak rodzina twierdzi, ale czasami może być tak, że rodzina kompletnie nie ma pojęcia o tym, co ich najbliżsi robią, co myślą, co czują, co w zasadzie jest w ich głowach i czasami może być zaskoczenie, <laughs> prawda, że no jednak mylili się, prawda. Nie twierdzę oczywiście, czy jest tak, czy siak, bo nie wiem. Faktem jest, że na razie opieram się na tym, co jest dostępne. A dostępne jest to, co jest, czyli że kobieta wyparowała na tej autostradzie, co <laughs> wydaje się być wręcz nieprawdopodobne. Ale to zależy z jakiego punktu widzenia i przy jakiej hipotezie. Bo ja na przykład jestem w stanie założyć taki scenariusz, że kobieta, młoda kobieta stojąca na poboczu autostrady przy zepsutym samochodzie może wywołać w co niektórych osobach chęć niesienia pomocy. I być może kobieta wsiadła do kogoś do auta. Ktoś, nie wiem, zaproponował jej podwiezienie do najbliższej stacji mechanicznej, czy cokolwiek i kobieta, będąc w desperacji, po prostu skorzystała z takiej propozycji. Nawet nie zastanawiała się nad tym, czy to jest dobry pomysł, czy nie. I być może wszystko działo się szybko i stąd kobieta zostawiła w aucie telefon, zamknęła tylko pilotem i wsiadła z kimś i odjechała. Bardziej martwi mnie fakt, że zaginięcie miało miejsce 9 sierpnia wieczorem, a w chwili, w której nagrywam ten materiał, jest 13 sierpnia, godzina po 21. Czyli to już są przeszło 2 doby od zaginięcia tej kobiety, a ten czas mnie martwi. Niestety, bardzo mnie martwi ten czas. I oby niestety nie było tragedii z tego. Ja póki co również, podążając za wszystkimi innymi, nagłaśniam to zaginięcie. Jeżeli ktoś z Was przejeżdżał tamtędy wtedy, proszę sobie przypomnieć, czy spróbować przypomnieć, czy nie rzuciła Wam się jakaś dziwna sytuacja w oczy. Jeżeli tak, to bardzo proszę zgłosić się na policję i tak dalej. No, nie muszę mówić. Trzymam kciuki oczywiście, żeby moje złe przeczucia nie potwierdziły się i jednak, żeby ta historia się bardzo dobrze skończyła. Tego życzę sobie i przede wszystkim rodzinie pani Izabeli. Natomiast druga część tego komentarza dotyczy aktualizacji. Część z Was już wie, bo widziałam na komentarzach, że pisaliście o tym, że tak, że nowe informacje wypłynęły w sprawie. A sprawa, w której wypłynęły nowe informacje, to sprawa zaginięcia Jowity Zielińskiej, 31-letniej kobiety, która, jak przypomnę, zaginęła 6 lipca bieżącego roku. Zaginęła mniej więcej około kilometra od swojego miejsca zamieszkania. Kobieta jechała rowerem do domu z pracy i zaginęła w okolicy wsi Lisiny. Kamera monitoringu zarejestrowała ją, kiedy wjeżdżała w leśną drogę otoczoną z obydwu stron drzewostanem, natomiast nie zarejestrowano wyjazdu kobiety z tej drogi. Czyli na tym odcinku coś się stało, że kobieta No, nie wyjechała stamtąd. Czyli ani się nie cofnęła, ani nie wyjechała do przodu. No, krótko mówiąc. Wiemy o tym, że przeszukiwano okolice wsi Lisiny, przeszukiwano wszystkie zbiorniki wodne, które na tym terenie występują. Przeszukano las. Bez rezultatu. A nowość, jeżeli chodzi o nową informację w tej sprawie, jest taka, że 10 sierpnia bieżącego roku znaleziono rower, jak się okazało, należący do pani Jowity, tyle że rower ten znajdował się w trudno dostępnym miejscu, około 5 kilometrów od domu kobiety. I rower znalazł przypadkowy przechodzień. Oczywiście niektórych dziwi to, że przypadkowy przechodzień przechodził w miejscu trudno dostępnym i akurat znalazł tam ten rower. Ale oczywiście, o ile jest to dziwne, nie to mnie najbardziej dziwi w tej sprawie i przejdę do tego, co mnie dziwi. Rower znaleziono w miejscowości Wierzchowiska, czy Wierzchowisko, w zupełnie przeciwną stronę i gdyby kobieta chciała tam sama pojechać, to musiałaby się, w zasadzie musiałaby zawrócić. I gdyby zawróciła, kamera by ją uchwyciła, że zawróciła i pojechała w przeciwną stronę. Tymczasem kamera nie zawróciła, więc jeżeli nie zarejestrowała. No i teraz, jeżeli tak, no to cóż może nam się nasuwać? No, nasuwać może nam się ni mniej, ni więcej to, że kobieta wjechała rowerem w las i po prostu odbiła z jakichś powodów w tamtym kierunku i przejechała 5 kilometrów. No tyle, że co dalej i w jakim celu, prawda? Rodzina oczywiście twierdzi, że kobieta w ogóle nie znała tych okolic. I tu znów, no, możemy traktować to z przymrużeniem oka, ponieważ no, rodzina być może nie wiedziała, że kobieta znała te okolice. To, że rodzina twierdzi, że ich nie znała, to nie znaczy, że ich nie znała. Kobieta mogła mieć jakieś swoje tajemnice, którymi nie dzieliła się z rodziną, bo mogło tak być. Mogło tak być, jak najbardziej. Oczywiście tam natknęłam się w komentarzach na takie zdania, że kobieta być może jednak targnęła się na swoje życie. No być może tak. I być może okres 6 lat wdowieństwa niczego tutaj nie zmienia. No ale załóżmy, że tak jest i załóżmy, że kobieta tego dnia postanowiła to zrobić, no wjechała w ten las, pojechała tym rowerem tyle kilometrów, w ogóle w przeciwnym kierunku, no i okej. Jest rower, gdzie jest ciało?
Być może odpowiedź na to pytanie poznamy na dniach, bo być może ten teren zostanie szerzej przeszukany i być może tam ono się odnajdzie. Ale ja na przykład biorę też pod uwagę zupełnie inny scenariusz. Poza tym, znaczy ja tego nie wykluczam, ale biorę też inny. Czy ten rower nie został podrzucony w to miejsce? Bo wiecie, podrzucenie tego roweru w zupełnie innym miejscu, w miejscu, którego nikt nie brał pod uwagę, ponieważ nie było po prostu ku temu przesłanek, no może co spowodować? No spowodować może zwrócenie śledztwa na inne tory. Zabranie czasu, bo policja na pewno skoncentruje się na tym obszarze, bo będzie szukała pani Jowity, której bardzo możliwe, że tam nie ma. I po prostu ktoś ugrał czas. I po prostu też próbuje no niejako odsunąć podejrzenia. Jeżeli tak by było, to obawiam się, że ktoś, kto odpowiada za zniknięcie pani Jowity, jeżeli jest to osoba trzecia, jeżeli to nie pani Jowita sama się zniknęła, to ta osoba na pewno nie jest osobą taką zupełnie postronną obcą, bo gdybyśmy się zatrzymali przy scenariuszu, że jakieś auto przejeżdżało i po prostu potrąciło panią Jowitę na tym rowerze, doszło do wypadku, to ta osoba by nie zadawała sobie tyle trudu. Tak mi się wydaje. No, oczywiście też no już nie będę się zagłębiała w takie różne analizy, ale no, domyślam się, że jeżeli śledczy badali monitoring, jaki tam jest, a pewnie nie jest go zbyt dużo, i no, zarejestrowali panią Jowitę, która wjeżdża w tą drogę, no to rozumiem, że zarejestrowano też pojazdy, które wjeżdżają w tą drogę i które wyjeżdżają z tej drogi. No i mam nadzieję, że to wszystko zostało dokładnie przeanalizowane, który pojazd wjechał i kiedy wyjechał, bo to też jest istotne, bo zakładając taką hipotezę potrącenia czy wypadku, krótko mówiąc, no to jeżeli ktoś chciałby ukryć ofiarę wypadku, no to nie wyjechałby tak szybko z tej drogi, niż jak powinien wyjechać, tylko zajęłoby mu to trochę czasu. Więc no, liczę na to, że to zostało przeanalizowane wszystko. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o aktualizację tego tematu.
Ta sprawa, jak i ta pierwsza zresztą, wydają mi się dość ciekawe i to są sprawy, które mogą przynieść nam bardzo ciekawe informacje. Oczywiście to, że one są ciekawe z punktu widzenia takiego, dla wiecie, domorosłych detektywów czy ludzi, którzy lubią sobie myśleć o sprawach kryminalnych, no to fajnie, no ale generalnie tłem tego wszystkiego jest po prostu tragedia ludzka, bo ktoś jednak czeka na te osoby, ktoś się martwi, ktoś cierpi. No a my tutaj sobie po prostu analizujemy z takiego chłodnego punktu widzenia, chociaż ja nie do końca, bo to wszystko w jakiś sposób się odczuwa, kiedy jest taka sytuacja. No i tyle w zasadzie w tym komentarzu. Jeżeli macie wy jakieś koncepcje, jakieś pomysły, to bardzo proszę, przejdźcie do sekcji komentarzy. Jeżeli ktoś z Was, no a propos pierwszej części komentarza, jeżeli ktoś przejeżdżał z Was 9 sierpnia autostradą A4 w godzinach między powiedzmy 19 a 21 i macie kamerki, zajrzyjcie do nich, być może zarejestrowaliście coś, na co nie zwróciliście uwagi, a być może jest to coś, co pomoże naprowadzić śledczych na trop pani Izabeli. A co do pani Jowity, no cóż, czekamy, czy dalsze poszukiwania przyniosą coś więcej niż li tylko rower. Mam nadzieję, że ta sprawa też się rozwiąże. Przypominam, że od sprawy zaginięcia Jowity Zielińskiej mija już przeszło miesiąc i to bardzo źle wygląda w kontekście czasu, jaki upłynął. Że no tutaj już mam totalnie złe przeczucia w sprawie Izabeli. Też nie mam najlepszych, ale może nie są aż tak złe jak w tej sprawie, no jeśli można tak powiedzieć. Także zapraszam do komentowania. Cieszę się, że już możemy się skontaktować ze sobą w ten sposób. Brakowało mi tego. No i co? Do zobaczenia bardzo wkrótce. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się bezpiecznie jak zawsze. Uważajcie na siebie. Do zobaczenia. Pa!